Kamikadze, tak mówili kamikadze. Nie było.
Dzień dobry wszystkim, mamy czwartek dzisiaj. Na razie godzina ósma rano, bodajże dwudziestego szóstego września i na szybko informacja taka. Zamyk, zakładamy dodatkowy trzeci kanał. Kanał się nazywa Kamikadze Shurya Destroyer. Pod filmem tutaj będzie link, proszę kliknąć w link, zasubskrybować widzów proszę, żebyśmy mieli, byli in touch, ponieważ czemu jest w ogóle nowy kanał? Ponieważ Zapchleniusz donos, donos oczywiście strzelił i usunięto y, prawie półtora godzinny film. Poniekąd o nim, nie tylko o nim, y, więc no, możemy się spodziewać następnych donosów. Oczywiście ja na razie donosami y, na jego kanał nie odpowiadam. Przemyślę sprawę jeszcze, zobaczymy, jak to rozwiązać. Ale no na początek jest taka informacja, no, że y, jest jakieś zagrożenie, y, że będą tutaj bany się sypać, ponieważ, no tak jak mówię, no mamy do czynienia y, z prawdziwym donosicielem, więc trzeba się zabezpieczyć. A więc no krótko informacyjnie, żeby nie było nieporozumień. Kamikadze Shurya Destroyer kanał. Pod tym filmem w komentarzu, znaczy tutaj, no od razu pod filmem wciskamy więcej i tam będzie odnośnik do pierwszego filmu na tym kanale. A na, i tam od razu jest film w dodatku. Klikając w ten film będzie odnośnik, jak obejrzeć usunięty film, yy, zablokowany przez niego, żeby tutaj nic nie przepadło i wszystko będzie wyjaśnione. Tam już czeka na y, Państwa szanownego nowy film y, na nowym kanale. Więc walczymy dalej i zapraszam Kamikadze Shurya Destroyer. Ogólnie jakbym zniknął gdzieś z internetu, to proszę mnie szukać po słowie kamikadze zawsze, nie? To tak czy siak jakby poblokowali wszystko. A tutaj się w ogóle jeszcze zastanowimy, co robić dalej. Tyle na razie i zapraszam na drugi kanał Kamikadze Shurya Destroyer, znaczy nawet na trzeci. A to jeszcze będziemy wszystko omawiać. Będziemy działać w takim razie na trzy kanały nawet. Bye!